Pierwszym etapem diagnozy jest szczegółowa rozmowa lekarza z pacjentem oraz badanie. Ortopeda zapyta o aktywność zawodową lub sportową, przyjmowane leki, artrozę innych stawów, przebyte choroby zakaźne i urazy. Następnie lekarz oceni chód pacjenta, zbada i poczuje nogi, stosując specjalne techniki w celu zidentyfikowania problemów z mięśniami i stanem więzadeł kolana i łąkotki, bólu podczas ucisku i ruchu. Obie kończyny są oceniane kompleksowo, ponieważ deformacje stawu skokowego, artroza stawu biodrowego czy płaskostopie powodują dodatkowe obciążenie stawu kolanowego. Najważniejszą metodą w wykrywaniu gonartrozy jest radiografia. Na zdjęciach widać zmiany, tam gdzie chrząstka w stawie uległa degradacji, zmniejsza się odległość między kośćmi. Jeśli staw jest spuchnięty, U S G wykaże nadmiar płynu w stawie z powodu zapalenia, zwanego zapaleniem błony maziowej lub obecności torbieli. W niektórych przypadkach zalecany jest rezonans magnetyczny. Na obrazach M R I lekarz oceni stan błony stawowej, czy występuje zapalenie błony maziowej, obrzęk kości, stopień zużycia chrząstki, stan zapalny torebki stawowej stawu kolanowego. Celem leczenia zachowawczego, niechirurgicznego, jest złagodzenie bólu, zatrzymanie stanu zapalnego, utrzymanie ruchomości i zakresu ruchu oraz długoterminowa poprawa jakości życia pacjenta. Zmiany w diecie i ćwiczeniach są ważnymi składnikami terapii choroby zwyrodnieniowej stawów. Odchudzanie odciąża stawy, poprawia przemianę materii i zmniejsza prawdopodobieństwo zapalnej degradacji chrząstki stawowej. Regularne, indywidualnie dopasowane ćwiczenia terapeutyczne wzmacniają mięśnie, które stabilizują i wspierają staw kolanowy oraz jego funkcje. Buty powinny być odpowiednio dobrane, w razie potrzeby należy wykonać wkładki wkładki. Akupunktura pomaga w objawowym leczeniu bólu. W Niemczech akupunktura przy gonartrozie jest od dwa tysiące siódmego roku opłaconą procedurą ubezpieczenia medycznego. Farmakoterapię, niesteroidowe leki przeciwzapalne i nowsze leki z grupy koksybów, a także niskodawkowe opioidy, stosuje się, gdy ból i dyskomfort poważnie ograniczają codzienne funkcjonowanie chorego. Jednak takie objawowe leczenie lekami przeciwbólowymi jest na dłuższą metę niedopuszczalne ze względu na niepożądane skutki uboczne. W Niemczech bardzo popularne jako leczenie objawowe są iniekcje preparatów kwasu hialuronowego do stawu. Z reguły w początkowych stadiach artrozy zastrzyki zmniejszają ból. Poprawa utrzymuje się przez wiele miesięcy, pacjent może pokonywać dłuższe odcinki drogi bez bólu. Istnieje wiele przeciwwskazań do zastrzyków. Dlatego konieczne jest dokładne omówienie z lekarzem ryzyka takiej interwencji w integralność stawu. Alternatywą dla iniekcji kwasu hialuronowego jest wprowadzenie do stawu specjalnie przygotowanego, bogatego w płytki krwi, własnego osocza krwi pacjenta. Warto zauważyć, że nie ma leku ani suplementu, który należy przyjmować doustnie, aby przyspieszyć wzrost własnej tkanki chrzęstnej. Chirurgia oszczędzająca stawy jest odpowiednim sposobem leczenia choroby zwyrodnieniowej stawów, jeśli może spowolnić lub zatrzymać proces zużycia. Jeśli ubytek chrząstki jest niewielki, obiecujące jest przeszczepienie chrząstki autologicznej, własnej.
W tej procedurze kawałek nienaruszonej chrząstki jest pobierany od pacjenta i hodowany w laboratorium do pożądanego rozmiaru. Następnie lekarz wstrzykuje wyhodowane komórki chrząstki do stawu kolanowego w odpowiedni obszar z ubytkiem. Znana jest również interwencja jednoetapowa, w której pacjentowi wstrzykuje się wiórki z własnej chrząstki w postaci mieszaniny z elementami krwi w ubytek powierzchni stawowej. Inną opcją leczenia drobnych uszkodzeń chrząstki jest mikropękanie. W tej procedurze lekarz przez mały dostęp rani kość leżącą pod chrząstką. Powoduje to przepływ krwi do ubytku. Komórki macierzyste z krwi różnicują się tutaj w zastępczą włóknistą chrząstkę. Jeśli uszkodzenie chrząstki zaszło za daleko, rozważa się protetykę. Jeśli uszkodzenie chrząstki dotyczy tylko jednego obszaru stawu kolanowego, wówczas wystarczająca może być proteza częściowa. W przypadku postępującej artrozy stawu kolanowego zakładana jest endoproteza całkowita, która umożliwia przywrócenie stawu kolanowego bezbolesności i ruchomości, a pacjentowi możliwość uprawiania sportu, pracy i prowadzenia aktywnego trybu życia. Pacjenci z gonartrozą mogą wiele zdziałać, aby zmniejszyć dolegliwości bólowe i poprawić jakość życia poprzez konsekwentne dostosowywanie stylu życia i nawyków, na przykład przejście na dietę sprzyjającą chorobie zwyrodnieniowej stawów w celu uzyskania prawidłowej masy ciała, dostosowanie aktywności sportowej do choroby zwyrodnieniowej stawu kolanowego. Sporty o niskiej intensywności i łagodnych ruchach, takie jak jazda na rowerze, spacery, są optymalne dla zdrowego metabolizmu chrząstki.